Dobry, dzień dobry. Wraca latający kamper 4x4. Właśnie mamy ostatni tydzień sierpnia, a ja jadę prowadzić szkolenie do Warszawy. Ale od połowy czerwca do końca sierpnia pracuję ciągle nad morzem z wyjątkiem tego jednego weekendu. No i to jest piękny czas, jak zwykle to jest piękny czas z przyjaciółmi i mnóstwo się dzieje, a przy okazji plaża, słońce i można zarobić pieniądze, więc idealne rozwiązanie.
I weź tą pracę odstaw, zapalmy papieroska, niech butelka nie ma końca, ze mną będzie zachód słońca i Kalifornia. Kocham to, jak się dłużą dni i jest cholernie sucho w pył i wszyscy ze mną muszą pić to, jak dziewczyny budzą, by ruszyć gdzieś nad wodę. Hej, jechać samochodem, pierdol nawigację, bracie, przecież świetnie znam już drogę. Ej, hej, ej, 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 energoli pełen karton, ja przez miasto 160. Hej, ej, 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 chuj mandaty, ich nie płacę, zdjęcie przyślą mi za miesiąc. Radia Guns N' Roses, szyberdachu czuję.
Ja to samo!
Tak!
Kliszy nie włączyłaś!
Dobrze wiem!
Kliszy nie włączyłaś!
A to jest takie słowo, to jest nagranie cały czas!
Teraz, jak już wspomniałem, jadę do Warszawy i po drodze będę kupował różne rodzaje sklejki. 4 mm wodoodporną będę kupował w Bydgoszczy. 9 mm pod Warszawą wodoodporna antypoślizgowa. Biorę przyczepkę z Gorzowa, bo wracam przez Gorzów i lecę na Bydgoszcz po to, żeby do wieczora wszystko załatwić, a jutro prowadzę szkolenie. Różnice w cenach sklejki są tak ogromne, że łatwiej mi wziąć przyczepkę, doczepić i zaoszczędzić 800 na samej sklejce potrzebnej do tego, żeby zrobić podłogę i zrobić ściany oraz meble. Przyczepka przygotowana, idealnie wpasuje się tutaj w to sklejka, także można lecieć na Bydgoszcz i Warszawę. Okej, gdańskie składy drzewne. Autko przyparkowane, idę szybko załatwiać sprawę i lecę dalej. No i dobrze, tym razem już okolice Płońska. Teraz dziewiąteczka jest odbierana. Ok, nie było czasu nagrać wcześniej, więc teraz tu mamy 15 arkuszy czwórki i zaraz jadą 3 9 mm. No dobra, więc ostatnie spojrzenie na karteczkę, żeby z wyliczeń, ile czego potrzeba, kontrałat i wszystkiego. Ołóweczek, kartka i miareczka. Nieodłączny element przy budowie i zaraz tam wskakuję i biorę ostatnie potrzebne rzeczy do ocieplenia. Wstępne docięcie, bo inaczej by nie weszło.
Wszystko mam gotowe na jutro. Część przyjechała z Bydgoszczy, sklejka 4 mm, 15 arkuszy. To przyjechało spod samej Warszawy, 9 mm. Tamte rzeczy dzisiaj w Gorzowie złapane. Tu wszystko to też jest dzisiaj kupowane. I większość ludzi marudzi, że nie chciałoby już robić drugi raz kampera, kiedy robili pierwszego. Nawet ten, który sprzedawał Rybsonowi auto, powiedział, że już by drugiego następnego sam nie robił. Ja jestem chyba jakiś jebnięty, bo mnie to ciągle kręci, więc ja będę robił tego i ciągle czuję ekscytację. Oczywiście chciałbym mieć go gotowego, już sobie pojechać, ale no kupę godzin w niego zainwestowałem i kupę jeszcze będę inwestował. Rozumiem też tych trochę ludzi, bo koszty są zaskakujące. Tu leży sobie jakieś 4000 zł, to o, mniej więcej. Więc te sprzęty nie są tanie. Wydaje się, że tanio ktoś, większość ludzi, która przypuszcza, że zrobi tanio, to się później dziwi, że tanio im się nie udało. Także ja jutro zabieram się do roboty, wszystko przygotowane, XPS-ik tutaj, stąd wylatuje wszystko. I będziemy docieplać, docieplać, uszczelniać jeszcze od góry tam, dużo fajnych rzeczy. Kupa roboty i dużo fajnych rzeczy przede mną.
I nie ma upierdalania się.
Sally, original. Problem in all the finish. Make you try to enjoy. Wahala in all the finish. Oh, make you try to enjoy. Say kata kata wuru wuru no the finish. Eh, oh. Make you try to enjoy.
Ponieważ mam takie oto śrubeczki z wystającym lekko łebkiem, potrzebuję sfazować górę troszkę, żeby mi belka ładnie pasowała, żebym mógł na to dać sobie elegancko. Po zeszlifowaniu, jak to wygląda? Idealnie, dokładnie tak ma być. Czyli ma sobie wchodzić tutaj ledwo co. Tam jest tyci tyci. Dobrze. Całe drzwi można zamknąć. Można. Proszę, można zamknąć całe drzwi. Ok, to mam przygotowane drzwi mniej więcej, ale te drzwi nie będą tak do końca wyglądać raczej. W sensie nie wiem, co będzie w środku, więc nie mogę ich zamknąć ociepleniem, ponieważ będę potrzebował zmienić zamek. A dlaczego to zrobiłem? Dlatego, żeby mieć wszystko wyprowadzone tutaj, włącznie z tą sklejką 4 mm i wiedzieć, gdzie przeprowadzić dalsze belki od wykładania podłogi. Szczególnie, że tutaj będzie szła belka, ale tu ma być brodzik. A jak tu ma być brodzik, no to oczywiste jest, że tutaj będzie sporo innych nieszablonowych rozmiarów dopasowanych do brodzika. Tak to wygląda, dam radę. Trochę to trwa, ale dam radę.
No a brodzik już mam. Zwykły kastoramowski, tam 200 chyba 20 zł, 70 na 70. Nie chciałem 60 na 60, bo nie potrzebuję aż tak bardzo zaoszczędzić powierzchni, jak chcę, żeby, jeżeli już się kiedykolwiek z tego korzysta, żeby było jednak wygodnie. Dobra, pora dopasowywać i walczyć dalej. Ok, to teraz mogę sobie zaplanować, gdzie mają być te właśnie listwy do brodzika tutaj, które będą jednocześnie podstawą do podłogi, bo to będzie, brodzik będzie ponad podłogą, czyli tu mam trójeczkę, tu mam 4 mm, 3 cm, 4 mm i dokładnie tak mogę sobie teraz tutaj już zrobić listwy. Jednak nie idzie tak szybko, jak mi się wydawało. To jest poprzykręcane z góry, poprzykręcane klejem, dowalone wszędzie. To się nie ruszy za Chiny ludowe. Brodzik osadzony, przygotowany. Ok, to malutkie podsumowanie przed weekendem robię. To wszystko już jest na cacunio. Już nawet tutaj pianką niskoprężną troszeczkę uzupełniam rzeczy już drugi raz, tam gdzie jeszcze zostały. To jest wszystko powkręcane w dół, tu nic nie wystaje. I jest bardzo pięknie, ładnie, szczelnie. Tu miałem pewną taką szczelinę, belka nie doszła, więc jest z pianką zrobione. To będzie skręcone razem z tyłem, ale to jest wszystko naprawdę fajnie. To jestem zadowolony. Tutaj też dałem dodatkowy pasek, żeby nie było metalu i ta pianka jest trochę więcej. To sobie wytnę, jak to się usieciuje ładnie. I to się sieciuje, wytnę, wysuszy się, będzie git. Mam nowe rozwiązanie na łóżko. Wstępnie było tak, że tutaj będzie na tym leżeć sobie po prostu XPS i tyle. I na to pójdzie sklejka. Niestety pomyślałem, że gdybym tak zostawił, to te elementy metalowe, te metalowe, to by wszystko przenosiło zimno. To wszystko przenosiłoby zimno. W związku z czym dodałem jeszcze 2 cm. I teraz tak, będzie 3 cm XPS-a. Nie będzie nic dotykać metalu, ponieważ będą dodatkowe 2 cm styropianu i będzie 5 cm i dopiero na to pójdzie, tak jak widać tutaj, 2 cm powyżej tej belki sklejka, bo tu też pójdzie jeszcze jedna belka. To wszystko ma służyć temu, żeby było cieplutko. Tam na końcu brakuje, bo mi się skończył mamut, nie mam czym dokleić, bo ja to i kleję do dołu i kręcę z góry dodatkowo. Tak samo przykręciłem tutaj te boczne, oprócz tego, że przykleiłem to, przykręciłem to na kątownik, tam z każdej strony blachowkręty i wkręty do drewna i od spodu to przykręcę jeszcze do tej belki. Kiedy to będzie? Tutaj, dlatego tu nie daję wytłumienia. Tu jest wszędzie zasilikonowane, każdy element z tej strony jest zasilikonowany, a później jeszcze będzie oczywiście ocieplany i dopiankowywany. No ale no nie mógł być od razu, gdybym dał tutaj piankę, a przechodziłaby wilgoć, no to zrobiłbym sobie kuku, bo pianka ciągnie wilgoć. A ja robię tak, że tutaj jest silikon wszędzie, dekarski, bardzo, bardzo taki solidny, elastyczny i dopiero później będę oczywiście dawał całe Kurde. No całą izolację cieplną. Dobra, tyle na tą chwilkę. Jestem zadowolony przed weekendem i spadam na winobranie odpocząć z przyjaciółmi. Przyjechały prezenty do Radzia. Zamówione z Allegro. To obstawiam, że to jest Alufox. Tak jest, to jest Alufox z taśmami. Będzie ocieplona podłoga. Dobra. I kleję 12 sztuk. Będę kleił boki. Także jeszcze czekam tylko na okna dwa dachowe. Teraz, kiedy już mam podłogę, na razie prowizorycznie położoną, ale wiem już, jaka jest dokładnie wysokość, to mogę sobie odmierzyć konstrukcję, która będzie szła na boki, a jednocześnie na górę. Zrobię cały szkielet, później to zmatuję wszystko, żeby było się do czego kleić. Belki oczywiście na mamuta pójdą, plus przykręcone do tych listew, cała sztywna konstrukcja wszędzie dookoła okien i dopiero później będę jechał dalej. A w międzyczasie dotarły okna. To się otworzy. Szybki unpacking. Malutkie specjalnie, żeby nikt przez nie nie mógł wejść. 28 na 28. Takie będą dwa zamontowane okienka. A tak w ogóle to uwielbiam się bawić tym klejem, bo to jest jak bita śmietana wygląda. Ja po prostu za każdym razem, kiedy na to patrzę, to miałbym ochotę to zjeść. No a to, co było takie popękane, brzydkie, zostało sklejone. To aluminium zostało całe mamutem przyklejone i jednocześnie przykręcone. Z drugiej strony są listy wspierające, także powinno trzymać długo, długo i nie ma tego takiego kraka tutaj, jest git. Powinno się trzymać ekstra. Po kolei alufoksik na to wchodzi. No niestety robi się ciemno, niewiele widać, ale alufoksik już położony, docięty. Tu połączono oczywiście wspólnie dalej tą taśmą aluminiową. No i ciemno się robi, a mi szkoda przerywać, więc będę sobie dalej jechał z podłogą. Na to już może iść podłoga, będę widział, jak się kręci. I tak to wygląda po położeniu paraizolacji. To jest wszystko popodklejane taśmą od spodu, powyprowadzane kable już pod łazienkę, światło w łazience i to będzie schowane. I drugi kabel światło centralne. Tutaj jeszcze też trzeba zaraz to przymocować. Paraizolacja jest położona, wszystko ocieplone. Kładę zaraz sufit, przykręcam.
Niestety bardzo mało czasu mam na to, żeby nagrywać coś. Za dużo roboty. To już wszystko folią, 5 cm, 3 XPS-a, 2 dodatkowo styropianu na dodatkowych belkach. Boki podocinane, tu gdzieś sobie leżą, tam ocieplone trójeczka, dochodzi zaraz dwójeczka, będzie robione. Para izolacja z tej strony, tu już sufit przykręcony. Tak w telegraficznym skrócie, jeszcze tylko tak mało estetycznie. To tylko po to, żeby sobie rozmierzyć okno, już przyczepione na tą chwilę, tak bardzo wstępnie i rozplanować ładnie belki. No i tutaj już tył też XPS-em zrobiony elegancko z całą folią aluminiową. Tu jeszcze przychodzi alufoksik specjalnie, oczywiście na tą ścianę też jak będzie zrobiona, po to, żeby od brodzika ładnie odizolować, jeszcze lepiej niż tylko tym. I oczywiście folia paraizolacyjna. I tutaj już tylko folia, tu będzie wszędzie porobione. Powoli, powoli zbliżam się do etapu, w którym będzie to wyglądało jak stan surowy zamknięty, bym powiedział, deweloperski, jakiś z gładziami szpachlowymi, tynkowymi. Tak to mniej więcej będzie wyglądać. Jeszcze z 2-3 dni i na tym powinno stanąć, więc pora do roboty, już nie kręcę dalej, nie ma czasu. Sypialnia też już praktycznie przygotowana, tylko paraizolacja teraz tutaj, jedna cała paraizolacja do dołu, bo tutaj alufoxa nie daje, no ale za to alufoksik wyjeżdża spod podłogi, zawinięty do góry i doczepiony taśmą wszędzie aluminiową, także od dołu tutaj takiego mostka termicznego nie ma, zostało to wyciągnięte trochę bardziej do góry. W sumie nie najlepiej to widać w kamerze, ale tak wygląda cała paraizolacja jako ostatnia warstwa przed ścianką z sklejki. Jedna całość zawinięta, wywinięta z małymi brzegami dookoła. Tu takie pieszczotki tylko zostały. No i już przykręcam i kładę łóżko. I tak wygląda ściana z największym oknem z paraizolacją. Zaraz będę przykręcał sklejkę. No i później sobie to wytnę, ale paraizolacja wszędzie dokładnie poprzykładana. Tak wygląda po XPS-ie część sypialniana. O co chodzi? To było dosyć trudne do zrobienia, dlatego że XPS niewyginalny jest, więc trzeba było ciąć kawałeczkami, łatać, łatać, dokładnie doklejać, dociskać kawałek po kawałku, żeby się nie rozjeżdżało. Tak zostało zrobione i teraz już będę robił tylko pojedyncze screeny z tego, jak wszedł styropian 2 cm po tych 3 cm XPS-u. Tu jeszcze beleczki dodatkowe, bo potrzebują dojść do tego, żeby do czegoś to później kręcić. Takie malutkie tam na końcu taki kawałek. No i kolejne screeny będą już z kolejnych etapów na szybko. Tutaj już widać, jak to wygląda po styropianie. Na XPS-ie jest styropian, tak jak miało być. I od razu taśma aluminiowa do uszczelnienia wszystkich połączeń. Tylko góra. Jak zrobię górę, to później będą dokładnie tak samo robione boki, ale najpierw góra. Teraz wchodzi paraizolacja. Jest i paraizolacja.
I ostatnia ściana w tym samym standardzie XPS-owo aluminiowym przygotowana do położenia paraizolacji, a tam alufox jeszcze. Także ostatnia z ostatnich ścian. Tu jest już ładnie zrobione łącznie z parapetami, tylko podokańczać silikonami. Tu jest paraizolacja jako jedna całość wyciągnięta. Na razie nie mogę dokończyć, bo kable osadzam do kibelka, do włączania, do naszej do łazienki. Ale tak jak mówiłem, to jest alufoksik na tą część, która jest związana jeszcze z natryskiem i oprócz tego cała paraizolacja pójdzie na wszelki wypadek, czyli podwójne zabezpieczenie przed wilgocią w przypadku tutaj, gdzie jest po prostu natrysk. Jakby to Kargul powiedział, nadejszła wiekopomna chwila. Zakończony bardzo ważny, bardzo mozolny etap prac, któremu poświęciłem kilka tygodni, praktycznie dzień w dzień niemalże od rana do nocy, poświęcając wszystko inne, bo chciałem, tak, bo mnie to ekscytuje. To teraz pokażę i objaśnię parę rzeczy, co zostało zrobione. Oczywiście wszystko zostało docieplone. Tutaj jeszcze tego sobie nie wykończyłem. <clears throat> Tu podbrodzik. Będzie kładzona podłoga. To jest jeden dzień. To wszystko zajęło kupę dni. To nie jest finalny look. To nie jest tak, jak ostatecznie to będzie. Zostało pomalowane na tą chwilę, bo tak chciałem zrobić. Co nie jest porobione? Śrubki są powpuszczane do środka, ale nie zaklejałem tego, bo nie ma po co. Pierwsza moja 2-3 tygodniowa podróż w jakieś warunki, w których będzie samochód testowany, jest podróżą, w której ja sprawdzę, czy to się nie rozszczelnia, czy to nie cieknie, czy coś się nie dzieje, czy nie wieje, nie skrzypi, nie wiadomo co. Więc chcę mieć to wszystko dostępne z powrotem, że w każdej chwili mogę odkręcać. Gdybym zrobił to docelowo, tak jak chcę położyć tutaj 1,2 mm winyle na całe boki i tak samo 1,2 mm winyle na cały sufit, to i generalnie ukryję wtedy automatycznie wszystko, ale gdybym to zrobił, aby się okazało, że trzeba to demontować, zniszczyłbym dużo czasu, kasy, materiału tym samym, tak? Materiału i kasy tym samym. Więc na pierwszą podróż, chociaż to nie jest moja estetyka idealna, to jednak zostawię to zostawię to tak sobie, niech to trwa. Co my tutaj mamy? Mamy w tym momencie wyro, które wystarczy tylko położyć belki takie, na których będzie leżał materac, żeby przepływ powietrza był. Więc tu nie będę tego zakrywał. To jest po prostu niedokręcone, bo generalnie jest to wszystko całkiem precyzyjne. Tutaj będzie okno dachowe, a od tej strony jest takie malutkie, zrobione, jeszcze niedokręcone, bo tutaj będzie szedł LED który będzie oświetlał sypialnię. Tutaj będzie szedł LED dwumetrowy, który będzie oświetleniem dla tej części. Nie widać tego, że to jest ładny, siwy kolor. Bardzo przyjemny dla oka, to jest druga farba, którą robiłem i z tej będę zadowolony, kiedy zobaczę to w świetle dziennym. To jest wszystko poobklejane, żeby mimo tej folii, która jest folią cały czas ochronną, naturalną, bo przecież to jest przezroczyste w 100%, nie mam tam żadnego światła, tu nie wpada, z wyjątkiem tego światła sztucznego i tego niedużego światła, tu nie wpada żadne światło, żeby zobaczyć, a kamera na pewno nie pokazuje dokładnie tego, co to jest, jak ten kolor wygląda. Parapeciki też takie będą i to też zostanie ładnie wykończone. No co tutaj będzie? Silikon zrobiony, tu z kolei pójdzie listewka narożnikowa, tak? Więc te wszystkie elementy zostaną ładnie wykończone w momencie, kiedy ja będę wiedział, że to spełnia swoją funkcję, że to się nie rozkracza. Wyprowadzenie pod światło tutaj zrobione tędy, tutaj będzie wchodziło. Tutaj kolejne wyprowadzenie pod to światło, ten kabel będzie szedł tam sobie po to, żeby był ten prąd, tu włącznik oczywiście. Tu będą natrysk, tak? Tu pozostaje tylko wywiercić dziurę i zrobić odpływ, a jednocześnie dać jedną ściankę i tu będzie ścianka z drzwiczkami, a tu będzie szafa na sprzęt do latania, tak? Na moją paralotnię i skrzydło, więc tak to ma być zrobione i może jakieś szafki dodatkowe, które będą tutaj zainstalowane. Dokładnie tutaj też szafki u góry będą zrobione, a tutaj duże siedzisko, które będzie siedziskiem jednocześnie, pod którym będzie mnóstwo miejsca szufladowego i tym podobnego miejsca na chowanie różnych rzeczy. Tutaj będzie taki stopień zrobiony, tak, specjalnie po to, żeby były akumulatory. Tutaj koncepcja nowa powstała, tu będą dwa akumulatory, które będą po prostu miały podłączenie z solarami, kiedy przyjdzie zainstalować solary, a jednocześnie dzięki temu będą schodkiem, po którym będzie się wchodzić do sypialni. Jeden, dwa może zrobię, a będzie też tutaj stolik, który będzie się rozkładał na zaczas i do tego siedziska tutaj ładnego z obiciem i tak dalej, z oparciem tutaj, z oparciem tutaj, będzie po prostu stolik. Tutaj kuchnia, będzie można zjeść sobie cokolwiek, zrobić albo popracować, zrobić sobie biuro. Tutaj kuchnia, bardzo prosta kuchnia, która będzie po prostu też z szafeczkami u góry i tutaj tylko, aha, tutaj jeszcze zbiornik na wodę 80 litrów, myślę, że taki zafunduję sobie i stąd będą prowadzone instalacje. Położenie podłogi to jest jeden dzień, tak, gadam, gadam, ale no, kilka tygodni mi zajęło skończenie tego etapu, więc już się wygadam, co mam do zrobienia i co chcę. Położenie podłogi zajmie jeden dzień. I podłogę położę, ale tego na razie na suficie i na ścianach winylowych czy PVC, jak one się tam nazywają, kłaść na tą chwilkę nie będę.
Kiedy podłączę sobie to wszystko, te spusty do tego, bo tu będzie pod spodem zbiornik na szarą wodę, no to wtedy pianki trochę tutaj dam, bo to mimo na nóżkach można odkręcić, to i tak to może pierdutnąć, więc pianką to wypełnię, jednocześnie będzie izolacja, a z drugiej strony będzie, oczywiście nie wszędzie, w niektórych miejscach, tylko żeby to ostatecznie móc też jakby co zdemontować. Dobrze, w tym tygodniu nie ruszam już, w tym ani w przyszłym tygodniu nie ruszam kompletnie tego wnętrza. Zaraz wytłumaczę, dlaczego nie ruszam wnętrza. Ale mam inne rzeczy do roboty. Nie zainstalowałem ocieplenia na drzwiach, dlatego że nie ma takiej możliwości, dopóki nie zmienię zamka, więc rozwiązuję temat z zamkiem, żeby nie był zaczaskowy z jednej strony, tylko żeby był zamkiem, który będzie otwierany od środka i od zewnątrz. Te elementy mogę sobie pokończyć, takie pierdołowate. To, co mam jeszcze takiego ważnego, to jest dach, który tam pokazywałem, że się woda zbiera, bo jest nierówny, czyli żywicą zrobię. I to, co nie zostało zrobione od zeszłego roku. Samochód jest sprawny, samochód pojechał i przywiózł budę, ale nie został złożony nigdy do takiego stopnia, żeby nawiewy tutaj wszystkie były pomontowane, czy boki drzwi. Dlatego, że to będzie uszczelka nowa potrzebna, tu trzeba będzie to wszystko poprzykręcać, pomocować pasy i tak dalej. To jest 2-3 dni roboty. Podsufitka, którą myłem i dalej potrzebuję ją domyć, żeby była czyściutka, więc tu jest parę rzeczy, które będzie trzeba zrobić. Samochodowi niestety skończył się przegląd. On stał dosyć długo i ten przegląd się skończył, chociaż jest w pełni sprawny, bo jest ciągle niejeżdżony, a jednocześnie po wielkich gruntownych naprawach. Więc ten samochód, jak tylko zostanie środek złożony, cała kabina, to natychmiast leci na przegląd i wtedy będę mógł się spokojnie nim poruszać. No co? No jeszcze zostaje boki z żywicy, które są porobione, tutaj te narożniki, tam narożnik od spodu, żeby nie było opcji żadnego przeciągania. No i nie jest to pomalowane, bo nie jest to na tą chwilę najważniejsze, żeby to zostało pomalowane, tylko dokończyć pracę w środku. Zaraz jeszcze wytłumaczę w paru słowach, co kiedy będzie się działo. Na zakończenie filmu wyjaśnię jeszcze, dlaczego zostawiam w tym momencie wnętrze kampera, chociaż to nie do końca prawda. I co w takim razie, jeżeli nie zostawiam? Pierwsza rzecz to co jeśli nie zostawiam? Ponieważ kamper ma być sprzętem wyprawowym i będzie wjeżdżał w miejsca i zostawał w miejscach, w których nie ma jakiegoś zabezpieczenia w postaci innych kamperów, parkingów strzeżonych mniej lub bardziej, tylko będzie stał czasami na bezludziu, to taka szyba, którą mam 5 mm, jest trudna do wybicia, ale jest to możliwe. Więc nie chciałbym, żeby ktoś mi w sposób łatwy to wybił. O ile się wybije ktoś w szybę w aucie i to jest nie do uniknięcia, jeżeli ma się zdarzyć, i wejdzie do kabiny, no to co najwyżej ukradnie samochód, bo w kabinie nie będzie nic wartościowego. A jeżeli nie ma tej przegrody i ktoś wchodzi ci do samego kampera, to może ci wyciągnąć mnóstwo różnych rzeczy lub narobić zniszczeń. U mnie ta przestrzeń jest oddzielona, ale okno byłoby potencjalnym miejscem, przez które można wejść. Dlatego okna dachowe mają 28 na 28 cm, trzeba by tam dziecko wsadzić, żeby się dostało do środka, lub wybić tą szybę. Dlatego opracowałem sobie system Dodatkowego zabezpieczenia, które będzie moim zdaniem nie do przejścia, nawet jeśli ktoś wybije mi szybę, to będzie tak to zabezpieczone i będzie mogło sobie stać dzień czy kilkanaście godzin w miejscu, które będzie nawet trochę niebezpieczne. Chociaż oczywiście nie ma rzeczy nie do sforsowania, mam pewną świadomość, ale patrzenie przez szybę z myślą o tym, że wystarczy ją puknąć dobrym kamieniem i będzie się po drugiej stronie, to jest pokusa. A to, co zrobię, będzie działać, myślę, że mocno protekcyjnie. Dlatego nie do końca jednak kończę pracę w środku, bo dopiero kiedy zrobię to zabezpieczenie, mogę montować wszelkie instalacje, a wkoło tych instalacji budować meble, żeby one były ładnie zabudowane. Żeby nie tworzyć spotów, nie wiem, na beczkę z wodą, nie wiedząc, jakiego wymiaru jest beczka z wodą. Oczywiście mogę wziąć to z neta i tak dalej. Tak samo akumulatory, tak samo, więc to potrzebuję fizycznie stanąć, żeby to ładnie obudować precyzyjnie i bez pomylenia się o 2, 3, 3 cm, bo po co gubić tą przestrzeń. Druga rzecz, dlaczego nie kupuję instalacji? Dlatego, że 21, 23 w Poznaniu odbywają się targi kamperowe. I chociaż znam wszystkie rozwiązania, które chciałem zastosować i mógłbym wejść do internetu i zrobić zakupy, to nie chciałbym, jadąc na te targi, przekonać się, że mogłem kupić coś nowocześniejszego, bardziej praktycznego, może łatwiejszego w zastosowaniu i jeszcze w promocji w jakiejś super cenie. Po co? Po co kupić 2 tygodnie wcześniej czy tydzień wcześniej, wkurzać się? Biorę muchos dineros w kieszeń i jadę na targi, ewentualnie tam kupię. Jeżeli nie kupię na targach ciekawszych rozwiązań, które są dostępne w internecie, to wrócę i robię zakupy w internecie. Także dlatego na tą chwilę zamykam tą część środkową i wtedy sobie wracając już z tych targów, albo ze sprzętem, albo bez sprzętu, dokupuję całą resztę i działam dalej po to, żeby jechać, uczyć się hiszpańskiego w szkole hiszpańskiej, żeby zrobić sobie test samochodu może w Albanii na tydzień, na dwa, może trzy i zobaczyć, czy wszystko mi się sprawdza i go dopieścić, tak jak mówiłem już w filmie. Dobra, wszystko wyjaśnione, teraz już prace będą postępować szybciej i efekty będę też w stanie szybciej pokazywać. Pozdrawiam serdecznie, długi film, ale no Jezu, przecież kupę miesięcy nic nie nagrywałem, więc chyba wyszło na zero.